W styczniu do rąk mieszkańców Lęborka trafiła pewna publikacja. Autorem krążącej po mieście czterostronicowej ulotki jest Maciej Szreder. To nie pierwszy raz, kiedy radny wywołuje spore zamieszanie. Polityk, który w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa pełnił funkcję wiceburmistrza Lęborka, od kiedy jest radnym, nie daje o sobie zapomnieć. W ostatnim czasie uwaga rajcy skierowana jest w stronę miejscowego szpitala, a w szczególności dyrektora placówki Andrzeja Sapińskiego.
Ja bym chciał, żeby w mieście Lęborku, powiatowym mieście, był szpital, który leczy. Leczy takie zwykłe przypadki. Jeżeli przychodzi pacjent z dzieckiem, coś się stanie, odsyłają do Wejherowa. Sprawy sercowe odsyłają do Wejherowa, do Słupska, tak? Sprawy poważniejsze to samo. Co u nas się robi w szpitalu, proszę zauważyć? Już właściwie się niczego nie leczy. Takiego normalnego, jakieś normalną, znaczy normalną chorobę, no znowu, ja nie jestem fachowcem od, od, od służby zdrowia, w sensie takim, co się leczy, nie jestem lekarzem, ale proszę zauważyć, że się pacjentów odsyła do innych szpitali. Procedury, które wprowadził pan dyrektor, tak, powodują, że człowiek czeka, pacjent czeka po kilka godzin na przyjęcie przez lekarza na sorze. To jest problem tego szpitala.
W opinii naczelnego lekarza miejscowej placówki brak specjalistów w takich miastach jak Lębork to problem, który występuje w całym kraju.
Mamy obecnie otwarty rynek usług medycznych pod względem specjalistyki i lekarzy. To znaczy, że podmiot, który chce ta-, świadczyć takie usługi, zawiera umowę z N F Z-em pod warunkiem świadczenia usług przez specjalistę wymaganego przez N F Z. Ten specjalista musi chcieć pracować w odpowiednim podmiocie i mówiąc po prostu, musi mu się to opłacać. Lębork jako powiat oddalony do, od dużych aglomeracji jest miejscem pracy dla specjalistów, no powiedzmy sobie, drugiego wyboru. Jeżeli za tą samą stawkę ten specjalista uzyska pracę w obrębie większego miasta, wówczas pozyskanie do Lęborka jest stosunkowo trudne, ponieważ trzeba liczyć koszt dojazdu i różne inne pochodne.
Radny w swojej publikacji wyśmiewa kolejne nagrody otrzymywane przez lęborski szpital. Wiele z tych wyróżnień trafia do samego dyrektora placówki. Ostatnie Andrzej Sapiński odebrał w styczniu bieżącego roku. Na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia nagród czternastej edycji konkursu Sukces Roku w ochronie zdrowia Lider Medycyny dwa tysiące trzynaście, organizowanego przez czasopismo Menedżer Zdrowia oraz wydawnictwo Termedia.
Jest to największy, najbardziej prestiżowy, z takimi no, dosyć poważnymi kryteriami, bo, bo tu musi być dobry wynik finansowy i, i musi być no, dyrektor, który ma odpowiednie wykształcenie, bo też sprawdzamy te różnego rodzaju kursy, prawda, podyplomowe, doświadczenie, opinie, też prezentacje, bo każdy się prezentuje przed, przed jury. Jest to najbardziej prestiżowy konkurs taki liderów medycyny w Polsce.
Ewidentnie coś tutaj brzydko pachnie, tak?
Że być może jest coś takiego, że po prostu ten szpital zajął dziesiąte miejsce, tylko tak jak było napisane tam chyba gdzieś czytałem w gazecie, bo mamy nowe wyróżnienie dla pana dyrektora, że za, za to, że ze szpitala, malutkiego szpitala zrobił szpital powiatowy, na rang, który ma rangę i tak dalej. No to zapytajmy pacjentów.
Obsługa. Szybko, sprawnie. Nie, no, być może, że to był taki przypadek niewymagający jakichś tam większych interwencji.
Nie ma żadnych porządnych lekarzy, w całym Lęborku nie ma żadnego dermatologa na takie duże miasto i w ogóle specjalisty od tarczycy, żeby nie było, to, to jest kpina na takie miasto, żeby nie było lekarzy.
Jeśli chodzi o specjalistów, to w gruncie rzeczy faktycznie tak jak koleżanka powiedziała, ale jeśli chodzi o opiekę y, dla ciężarnych i poród i te wszystkie sprawy, to jak najbardziej na takim zadowalającym dość wysokim poziomie, więc ja nie mam od tej strony mojej zastrzeżeń żadnych.
Dobra opinia. Leżałem tam kilka razy i na chirurgii i jestem bardzo zadowolony. Tym bardziej, że całe życie leczyłem się w szpitalu Marynarki Wojennej w Gdańsku, ponieważ byłem żołnierzem zawodowym i mam jakieś takie porównanie, nie? Że bardzo fajnie, blisko na miejscu, czyściutko, nie narzekam.
Przypomnijmy, że w skład kapituły konkursu Menedżer Medycyny dwa tysiące trzynaście wchodzili między innymi byli ministrowie zdrowia Marek Balicki, Wojciech Maksymowicz, Grzegorz Opala, Władysław Sidorowicz, Leszek Sikorski czy Andrzej Wojtyła. W uzasadnieniu wyróżnienia wskazuje się między innymi na za przekształcenie skromnego szpitala powiatowego w firmę, która jest w stanie zagrozić o wiele większym podmiotom. czterdzieści procent pacjentów pochodzi spoza powiatu Lębork. Andrzej Sapiński, będący dyrektorem od dwudziestu dwóch lat, nieprzerwanie w nowoczesny sposób kieruje placówką, osiągając bardzo dobre efekty na bardzo trudnym i niestabilnym rynku usług zdrowotnych. Dyrektor lęborskiego szpitala podkreśla, że takie wyróżnienie nie wzięło się znikąd.
Od wielu lat utrzymujemy płynność finansową, nie mamy żadnych zobowiązań wymagalnych i wypracowujemy od wielu lat zyski. One są różnej wysokości, czasami to są większe lub mniejsze, ale nigdy to nie jesteśmy pod kreską, zawsze jest to na koniec roku jakiś wypracowany, wypracowany zysk. No i tym największym osiągnięciem, które tam się udało tutaj uzyskać, to to, że od roku dwa tysiące ósmego do roku dwa tysiące dwunastego, to co również podkreślała kapituła, udało nam się zwiększyć majątek czterokrotnie z dziewięciu milionów złotych netto majątku, mówię o majątku nie brutto, tylko netto, prawda, do poziomu ponad trzydziestu sześciu milionów. No jest to niebywałe osiągnięcie na skalę polską, że w tych trudnych czasach braku środków finansowych, takiego marazmu w ochronie zdrowia i wręcz y, y, upadku w wielu miejscach szpitali w Polsce, my, nam udało się czterokrotnie zwiększyć wartość majątku poprzez właśnie głównie pozyskiwanie środków z zewnątrz, poprzez środki unijne, które żeśmy inwestowali w szpital, sprzęt, aparaturę medyczną, infrastrukturę.
No i to jest olbrzymie osiągnięcie nasze na niespotykaną skalę i kapituła to zauważyła.
W środowisku medycznym słyszy się ostatnio, że publikacja radnego Szredera może przeszkodzić lęborskiej placówce w pozyskiwaniu kolejnych środków unijnych. Andrzej Sapiński w imieniu szpitala na ręce przewodniczącego Rady Miejskiej wystosował oficjalną skargę, w której czytamy: Wystąpienia radnego Macieja Szredera mają na celu zdyskredytowanie osiągnięć i wieloletniego dorobku S P S Z O S w Lęborku, oczernienie go w oczach opinii publicznej oraz skłócenie pracowników szpitala. Doniesienia pana radnego wymierzone w dobre imię S P S Z O S mają miejsce w czasie bardzo ważnym dla bieżącej działalności oraz przyszłości zakładu. S P S Z O S w Lęborku wyróżniany jest przez niezależne instytucje zewnętrzne jako jedna z najlepszych placówek tak w skali regionu, jak i całego kraju. Ze strony radnego Szredera spotyka go wyłącznie systematyczna kampania szkalujących pomówień, mająca na celu destabilizację funkcjonowania zakładu tak w sferze organizacyjnej, jak i finansowej. W związku z powyższym uważam, że radny Maciej Szreder w działaniach podejmowanych przeciwko S P S Z O S w Lęborku nadużywa władzy, a także sprzeniewierza się treści roty ślubowania złożonego przed objęciem mandatu radnego miasta Lęborka. Jak się okazuje, przewodniczący Miejskiej Rady ze skargą dyrektora nie może jednak nic zrobić.
Nie mamy takiej procedury i ani prawo, mówię, ani ustawa o samorządzie gminnym, ani inne żadne ustawy nie mówią o tym, jak, tak jak jest Komisja Etyki poselskiej czy senatorskiej w parlamencie. W niektórych samorządach powoływano takie, komi- takie komisje, utworzono kodeksy etyczne, ale to się generalnie nie przyjęło. I takiej procedury też nie ma. Tutaj w jakiś sposób radnego najbardziej oceniają jego wyborcy podczas kolejnych wyborów, które są, i oni decydują, czy chcą, aby ten radny reprezentował ich i się zachowywał tak, jak się zachowuje.
Niewątpliwie miejscowy szpital to ośrodek, w którym jest jeszcze sporo do poprawienia. Z drugiej strony należy zgodzić się z opiniami, że placówka wyróżnia się na tle innych zarówno pod względem wyglądu zewnętrznego, jak i rozwoju profilaktyki diagnostycznej. Trudno nie odnieść również wrażenia, że sprawa lęborskiej placówki to dla radnego Macieja Szredera prywatna wojna z dyrektorem Andrzejem Sapińskim. Należy mieć tylko nadzieję, że działanie niektórych osób publicznych nie skończy się odpływem środków unijnych, tak ważnych dla dalszego rozwoju lęborskiego szpitala.